Tegoroczne obchody Święta Wojska Polskiego oraz 102. rocznicy Bitwy Warszawskiej miały w Wieluniu jak zawsze uroczysty charakter. Okolicznościowe przemówienia z okazji Wojskowego Święta odbyły się na placu Kazimierza Wielkiego w asyście warty honorowej członków Stowarzyszenia Historycznego Wieluńskie Bataliony Obrony Narodowej. Wcześniej jednak w kościele Świętego Józefa odbyła się uroczysta msza święta, po której uczestnicy obchodów w specjalnym pochodzie przemaszerowali właśnie na świeżo wyremontowany plac Kazimierza Wielkiego.
Tego dnia wspominamy ważne bitwy i wojny, wzloty i upadki polskiego oręża. W dniu dzisiejszym w szczególności cofamy się do roku 1920 i do zwycięskiej bitwy tamtego czasu, zwanej Cudem nad Wisłą. To wtedy formujące się na nowo państwo polskie ocaliło Europę bolszewicką nawałnicą. W pamięci zbiorowej naszego narodu to zwycięstwo zachowało się jako symbol siły polskiego oręża. Lecz podczas wspominania wielkich bitew, czy to bitwy pod Grunwaldem, czy warszawskiej, czy zwycięskiej polskiej husarii pod Wiedniem i wielu innych, nie możemy zapominać o przyczynach tych zwycięstw. Czynnik łączący wszystkie te sukcesy polskich wojsk to oprócz dobrze wyszkolonego dowództwa współpraca. W obliczu każdego nadciągającego zagrożenia liczą się jedność narodu polskiego, by niesnacki między rodakami nie przysłoniły tego, co najważniejsze. We współczesnym świecie niezbędna jest również współpraca międzynarodowa, by wspólnie dbać o zapewnienie poczucia bezpieczeństwa każdemu państwu i każdemu człowiekowi. Do niedawna wydawało nam się, że czasy wojen, sojuszów, zwycięstw i porażek mamy dawno za sobą. Ostatnie jednak doświadczenia pokazały nam wszystkim, że pokój nigdy nie jest dany raz na zawsze, a sojusze powinny być mądre, Starannie przemyślane i wciąż się powinny zacieśniać.
W końcu żołnierskie zawołanie Bóg, honor, ojczyzna oraz wizerunek Matki Bożej Królowej Polski umieszczony na wojskowych sztandarach są ze sobą nierozerwalnie związane. Kolejne rocznice są czasem wspomnień i refleksji. Dziś, wspominając rocznicę cudu nad Wisłą, pamiętamy o wszystkich walczących, a zwłaszcza o poległych w obronie naszej ojczyzny. Jesteśmy dumni z tej bitwy, uważanej za jedną z najważniejszych w historii świata. Bo wszyscy żołnierze polscy zatrzymali nie tylko sowiecką armię, ale zatrzymali nawałę komunizmu, ratując Europę i świat przed zgubną ideologią. Bitwa Warszawska urosła do rangi wymownego symbolu, a w jej ślady poszli uczestnicy wszystkich bitew, w których walczyli nasi rodacy, wierząc, że jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Jestem przekonana, że właśnie te słowa brzmią także teraz w sercach wszystkich żołnierzy, którzy stoją na straży pokoju i bezpieczeństwa naszej ojczyzny, szczególnie kiedy tuż obok naszych granic rozgrywa się wojna. W imieniu burmistrza Pawła Okrasy oraz swoim własnym składam wyrazy hołdu wszystkim polskim żołnierzom, którzy polegli zarówno w Bitwie Warszawskiej, jak i na wielu innych frontach, walcząc o niepodległą Polskę, a także wyrazy szacunku wszystkim weteranom i kombatantom, którzy o Polskę walczyli. Tym, którzy obecnie pełnią żołnierską służbę, składam wielkie podziękowania. W dzisiejszych niepewnych czasach, gdy w całym świecie wyraźnie rośnie napięcie, to żołnierze Wojska Polskiego sprawiają, że czujemy się w naszej ojczyźnie bezpiecznie.
Jak Wiktoria Wiedeńska uchroniła świat chrześcijański od niebezpieczeństwa tureckiego, tak cud nad Wisłą uratował cywilizowany europejski świat przed sowiecką inwazją i zapobiegł rozlaniu się komunistycznej rewolucji na południową i zachodnią Europę. Tę bitwę w obronie Europy Polacy wygrali. Zwycięstwo było efektem geniuszu strategicznego wodza naczelnego Józefa Piłsudskiego i generała Tadeusza Rozwadowskiego, pracą sztabów, a przede wszystkim wysokimi umiejętnościami i ofiarnością oficerów i żołnierzy na polu walki. Było też efektem zjednoczenia całej Rzeczypospolitej wokół tego samego wielkiego celu. Zjednoczenia wszystkich, którzy uważali się za polskich patriotów i wsparli czyn zbrojny i wysiłek Wojska Polskiego.
Polacy wygrali, ale wygrali sami, bo kraje europejskie swą pomoc uzależniły od dymisji naczelnika państwa, naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego. Dziś my, Polacy, możemy powiedzieć, że historia się powtarza.
Uroczystości z okazji Święta Wojska Polskiego zakończyły się jak zawsze złożeniem okolicznościowych wiązanek kwiatów i zapaleniem zniczy pod tablicą marszałka Józefa Piłsudskiego. Warto w tym miejscu zauważyć, że przed tegorocznym wojskowym świętem na terenie całego kraju, a zatem także w naszym województwie, odbyło się kilkadziesiąt pikników wojskowych, na których można było zobaczyć to, co w Wojsku Polskim najlepsze. Zachęcano też do dołączenia do nowej formuły służby, dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej.